W Przemyślu trwają intensywne prace w związku ze zbliżającymi się obchodami setnej rocznicy wybuchu pierwszej wojny światowej.
Jako Przemyskie Stowarzyszenie Rekonstrukcji Historycznej już od ubiegłego roku przygotowujemy się do tej setnej rocznicy wybuchu Wielkiej Wojny. Wielkie widowisko historyczne, które odbędzie się na Forcie dziesiątym Orzechowce drugiego sierpnia. Wieczorne widowisko z uwagi na to, że ma ono mieć taki niepowtarzalny wydźwięk. Widowisko połączone ze światłem, z dźwiękiem, potężną pirotechniką, która, która ma dać widzom do myślenia, ukazać okropieństwo pierwszej wojny światowej, e, olbrzymich strat, jakie poniosła wtedy Europa i świat. E, chcemy, żeby ten obraz pierwszej wojny światowej pokazywany przez postać, nie wiem, dobrego Wojaka Szwejka, e, no, no, był troszeczkę pokazany bardziej realnie. W rekonstrukcji wezmą udział rekonstruktorzy z Polski, Słowacji, Czech, Ukrainy. Czekamy teraz jeszcze na potwierdzenie od kolegów z Rosji oraz Białorusi.
Przyjaciół Dobrego Wujaka Szwejka nie bierze udziału jako w rekonstrukcji, bo my, my nie jesteśmy grupą rekonstrukcyjną, my jesteśmy kabareciarze. Zwolenie jest do dupy. Prawda? No. Julian Smuk, Szwejk z twierdzy Przemyśl.
Główne uroczystości rocznicowe odbędą się pomiędzy osiemnastym a dwudziestym lipca. W programie zaplanowano między innymi start balonu z przemyskiego rynku oraz plenerowy pokaz filmów.
Przede wszystkim korzystamy z tego, że w tym roku przypada stulecie wybuchu pierwszej wojny światowej. Stąd jako Twierdza Przemyśl wręcz jesteśmy, można powiedzieć, zobowiązani do tego, by przypomnieć o tym tragicznym wydarzeniu z jednej strony, ale z drugiej pokazać bogactwo fortów, które znajdują się na terenie miasta i gmin okolicznych. Stulecie wybuchu wojny to także konferencja, to przyjazd bardzo wielu osób, przede wszystkim z państw, głównie Niemcy, Węgrzy, Austriacy. No, mam nadzieję, wywiozą dobre wrażenia z tego, co zobaczą. Więc możliwość wypromowania samego projektu, ale i ziemi przemyskiej, miasta Przemyśla. Tak więc zarówno mieszkańcy, jak i turyści na pewno znajdą coś dla siebie, do czego zresztą szczególnie zachęcam.